Cześć. Witam wszystkich w krainie śniegów i mrozów. Połowimy sobie dzisiaj w takim dziwnym miejscu. I co? Zaczynamy. Nie ma co przedłużać. Pierwszy, pierwszy rzut. Jeszcze lina dobrze nie namokła, a już coś ciągnę. I nie wiem, czy, czy coś mam, czy zahacza się o, o ten lód, ale chyba coś mam. Wow. Nie no, takie rzuty to ja mogę robić. Wow. <laughs> Ale jaja. Patrzcie. Pierwszy rzut. No nie. Dobrze się zapowiada. Dobrze się zapowiada dzisiejszy dzień. Super. Co tam jeszcze mamy? Ach, jeszcze coś jest. Taka śruba wielka. No. To mi się podoba. My mamy kolejną śrubę i wcześniej jeszcze taki haczyk. No spójrzcie, lodołamacz taki ogromny obiekt oderwał od brzegu. Co my mamy tym razem? Jakiś drut. Kawałek druta.
No, w końcu jest coś. Może to nie gałąź, miejmy nadzieję, że nie gałąź, tylko coś porządnego. Lód przeszkadza. Chodź tu, o! Co to jest? Chodź tu. O! Mamy to. O kurczę, jakieś coś ogromnego. Ciężkie jak cholera. Nie mam pojęcia, co to jest. Ale jest porządny kawał złomu. Super. No. Ze dwa trzy kilo złomu. Fajnie. Znowu coś. A, tym razem coś takiego, taki płaskownik cienki. Ale kilogram kolejny jest. Na lód wyłonił się jakiś dziwny obiekt. Coś ciekawego. Hono tu. O proszę. No ciekawe. I jaki wielki gwóźdź. Ła! Kwadraciak taki. Dobrze. Dobrze. Co to mogło być? Jakaś grzałka? O, ludzie, męczę się już jakieś dziesięć minut. Nie chciałem nagrywać, bo nie wiedziałem, co to jest. Ale wyszło. I to jest, ludzie, kolejna kanka. Słyszycie, jaki jestem zmęczony? Masakra. Że to wyjdzie w ogóle. Jest taka ciężka. Masakra. O, niestety zsuwa się. Chodź tu. Chodź tu. Idzie. Idzie. O nie. Może nie wpadnę. Milimetry. Mam. Mam. O nie. Ale fant. Masakra.
Spójrzcie. Kanka. Kolejna. Kompletna tym razem. O, zaparowało wszystko. Ale fant. Pierwsza klasa. O Jezu. Przepraszam, ale były ciężkie warunki, żeby wydobyć ją. Ciekawe, co to w środku jest. O, nie da się otworzyć. Otworzę ją w domu. Na działce. Ale fant. O, tu jest coś napisane. Miller jest napisane. Ale fancik, super. Uff. Ojej. Co tu mamy? Jakieś kombo z tym razem. Kilka rzeczy na raz. No proszę. Gwiezdny jeż. O, zatyczka od butelki z całym, z całą szyjką. Kawałek transformatora i rajstopa. O, cudownie. Tym razem takie fanciki. Co by tu powiedzieć? Eee, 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 nie mam nic do powiedzenia. Dobra, moi drodzy, ja spadam, bo zamarznę zaraz. Już mi szczęka zamarzła prawie. Także do zobaczenia. O, ale fancik. Zabieram. O, przymarzł. Ciężki, coś tam w środku jest. No jak myślicie, co to tam może być? Pewnie woda. Albo mleko ewentualnie. <laughs> Właśnie ostukałem kankę. No i udało mi się ją otworzyć. Otworzę jeszcze raz przy was. Uwaga. Tam tadadam. W środku jest gdzieś tak jedna trzecia chyba farby. Albo jakiegoś... Pachnie farbą. Chyba farba. Może da się to jakoś oczyścić. Bo kanka zacna, zacnej urody.
Także podsumowanie wygląda tak. Tutaj trochę takich mniejszych rzeczy, jakieś śrubki. To jest fajne. No i takie pierdółki w środku, jeszcze już nie wyjmowałem ich. Także fantem dnia oczywiście ta kanka. Dziękuję bardzo za uwagę i trzymajcie się do następnego. A co my tu mamy? Proszę bardzo. Taki kaloryferek ktoś zostawił. Bobuś. Pewnie się zepsuł i nie grzał już. No i go wystawili. Dla mnie to jak prezent pod choinkę. Także oczywiście zabieram. Oczywiście jak chodzę wyrzucić śmieci do hasioka, to też sprawdzam, czy nie ma jakiegoś złomu. No i trafiłem tym razem na coś takiego. Zamek drzwiowy wpuszczany. Janina. Nie Janina, Jania. <laughs> No i sprawdźmy. Tak to wygląda. Czy coś tu jeszcze można pozyskać z tego? Czy to nie jest mosiądz przypadkiem? Możliwe. Także zawsze parę gramów złomu wpadło. Znalazłem też taki wielki klocek drewniany. Przyda się na pewno u mojej babci w piecu. Na pewno trochę ciepła z siebie wyda. Przy śmietniku leżał. A skoro jesteśmy już przy śmietnikowych znajdkach, to taki wazon znalazłem niedawno, jakiś miesiąc temu. Leżał w śmietniku też, w hasioku. Ręcznie malowany. Tutaj jest hand painted i napisane, podpisane przez kogo został stworzony prawdopodobnie. Także takie cuda na śmietniku można uratować jeszcze. A z takich jeszcze śmietnikowych znajdek taki wieszak na kwiatka. Wieszako podstawka. Nawet za bardzo nie czyściłem tego. Taki oryginalny kolor ma tutaj. Nie malowałem. Także drugie życie.